Witam wszystkich serdecznie, dzieci, rodziców, przybyłych trenerów, kibiców na kolejnym już turnieju Ligi Żak 2011 i rocznika 2012 i młodsi. Cieszę się, że tak liczne grono zaszczyciło nas swoją obecnością. Tutaj nasze obiekty drawsko-pomorskie są zawsze otwarte dla wszystkich i serdecznie Was zapraszam nie tylko dzisiaj, ale przy okazji również innych imprez. Chciałbym serdecznie powitać przyjezdne zespoły przede wszystkim na początek. Wałcz, proszę bardzo. Oklaski. Szczecinek. Czaplinek. AP Drawsko Pomorskie. Wszystkie cztery zespoły, które tutaj widzimy. Złocieniec. I jeszcze jeden Wałcz, tak? Jeszcze jeden Wałcz.
Andrzej Pedrycz, Akademia Piłkarska Drawsko. Dzisiaj duży turniej w Drawsku, jesteśmy już po turnieju. Jak przebiegał turniej, kto dzisiaj przyjechał do Drawska?
Dziś Drawsko było gospodarzem turnieju Ligi Żaków organizowanego przez Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej. Jest to cykl turniejów, w których biorą udział dzieci i młodzież województwa zachodniopomorskiego. Dziś akurat my byliśmy gospodarzem. Przyjechali do nas młodzi zawodnicy rocznika 2011 oraz 2012 i młodsi. Przyjechali do nas z Czaplinka, z Złocieńca, z Wałcza, ze Szczecinka. Także łącznie było około 12 zespołów we wszystkich kategoriach wiekowych, w tych dwóch kategoriach wiekowych. W niektórych kategoriach zespoły, kluby przywiozły dwa zespoły. Tak samo było w naszym przypadku. Mamy dosyć liczny rocznik zawodników trenujących w Akademii, więc my również w dwóch rocznikach 2011 i 2012 wystawiliśmy po dwie drużyny.
Jak przebiegały dzisiejsze rozgrywki na Euroboisku w Drawsku?
No, wszyscy się obawiali o pogodę, no jednak dopisała nam znakomicie. Wpisaliśmy się właśnie ze swoim turniejem w bardzo dobrą aurę piłkarską wręcz.
Całą zasadą tych rozgrywek prowadzonych przez Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej w tej kategorii jest to, iż nie są prowadzone żadne tabele, żadne rywalizacje, żadne klasyfikacje. Chodzi tylko o to, aby jak największa ilość dzieci i młodzieży wzięła udział po prostu w aktywności fizycznej. Jaką ona formę by przyjęła, to nie ma tak naprawdę znaczenia dla kultury fizycznej, bo czy ktoś gra w piłkę, czy gra w siatkówkę, ważny jest ten powszechny udział, który jest znamienny i zbawienny dla zdrowia.
Czyli w dniu dzisiejszym nie było wygranych.
No, wszyscy byli dzisiaj wygrani, wszyscy otrzymali pamiątkowe dyplomy. Oczywiście nie byli naznaczeni miejscami, ale wszyscy byli zadowoleni z turnieju. Nikt nawet nie myślał o tym, aby jakąś klasyfikację, bo dzieci o tym nie myślą. Tak? On gdzieś tam podświadomie może sobie rozgrywają te mecze, klasyfikują, ale później przychodzi następny turniej, jeszcze nikt o tym nie pamięta. Chodzi o to, aby ten udział był powszechny, tak jak powiedziałem, żeby jak najwięcej dzieci wzięło udział w tego typu imprezach.
Akademia Piłkarska w Drawsku na nowo trenuje. Jakie dzieci uczęszczają do Akademii Piłkarskiej i co robicie na treningach?
Jeśli chodzi o naszą akademię, to cały czas się rozrastamy. Cały czas się rozrastamy, cały czas przyjmujemy nowe dzieci. Nasze kategorie wiekowe rozpoczynają się od rocznika 2014, 2015 nawet, a kończą na roczniku 2005. Także my zasadniczo skupiamy się wyłącznie na piłce nożnej dzieci. No i częściowo może młodzieży, ale mniej. Jest u nas w naszym klubie zrzeszonych prawie setka, ponad setka młodych adeptów piłki nożnej, którzy wybrali tą formę aktywności z różnych przyczyn, tak? Nie tylko dlatego, że chcą akurat grać w piłkę, tak? Że to jest to, co jest jakby ich wzorem, czy piłkarze są ich wzorem, ci najlepsi, ale są również dzieci, które po prostu chcą uczestniczyć w ruchu, chcą uczestniczyć w szeroko rozumianej kulturze fizycznej poprzez świadome działania rodziców, że przyprowadzają te dzieci i robią bardzo dobrze, bo nie każdy z nich będzie może Lewandowskim albo jakimś innym znaczącym piłkarzem, ale chodzi o to, żeby zaszczepić pewien Pewien trend i pewne pozytywne nastawienie do zdrowia tak naprawdę do zdrowia, bo o to nam wszystkim chodzi. Więc my bardzo otwarcie przyjmujemy wszystkie dzieci. Tu nie ma żadnych podziałów, że ktoś się nadaje, jakaś selekcja. Nie robimy żadnych selekcji. Kto chce trenować u nas, trenuje. Kto chce z jakichś różnych przyczyn zrezygnować, bo bywają różne sytuacje. Dzieci też się zniechęcają, przechodzą na inne rodzaje aktywności. Jesteśmy otwarci na wszystkich. Staramy się tą ofertę w granicach i poprzez piłkę nożną przedstawić dla wszystkich tą naszą ofertę. Myślę, że ta ilość dzieci, które u nas trenuje i ciągle przybywa, jest jakimś takim dobrym drogowskazem do tego, że jest zapotrzebowanie na, ogólnie mówiąc, na ruch, ogólnie mówiąc na aktywność fizyczną, a że to się akurat zbiega z naszymi zainteresowaniami w kierunku piłki nożnej, to tym lepiej dla nas. Tym lepiej dla nas.
Jeśli któreś z dzieci mocno się wyróżnia, to pracujecie nad tą osobą szczególniej?
Myśląc o podniesieniu jakości pracy w Akademii, podpisaliśmy porozumienie z Akademią Piłkarską Pogoń Szczecin, na mocy której ci wyróżniający się młodzi piłkarze mają okazję trenować, czy pojechać na jakieś tam treningi towarzyskie w innych grupach Akademii Piłkarskiej Pogoni Szczecin, która jest jedną z lepszych w Polsce. Więc dodatkowo jeszcze nasza kadra szkoleniowa może uczestniczyć w szkoleniach i kursokonferencjach i konferencjach, które są organizowane dla tych klubów, które są stowarzyszone w tym projekcie Pogoń to Wy. Takim dosyć szerokim u nas zachodniopomorskim jest tam dosyć szeroki udział wielu klubów. My również dołączyliśmy do tego projektu i miejmy nadzieję, że niektórzy tutaj z naszych wychowanków będą mieli możliwość kontynuowania i dalej rozwijania swoich umiejętności piłkarskich, oczywiście na wyższym poziomie, tak, i z bardziej doświadczoną w tym kierunku kadrą szkoleniową.
Ostatnio w Drawsku było takie spotkanie, trenerzy się spotkali, szkolili. Jak przebiegało to szkolenie?
Właśnie w Drawsku już po raz trzeci organizowaliśmy Szkolenie Akademii Młodych Orłów. To jest taki też jakiś flagowy projekt Polskiego Związku Piłki Nożnej, który zakłada, iż nie tak jak kiedyś to było, że utalentowani zbierali się i jechali w jedno miejsce, gdzie były jakieś testy selekcyjne, gdzie się wybierał tych najlepszych do kadr województwa i innych. Teraz troszeczkę odwrócono tą piramidę. To teraz PZPN wychodzi z taką inicjatywą i trenerzy przyjeżdżają do tych ośrodków małych właśnie, zwłaszcza takich jak my, jak w Drawsku Pomorskim, w porównaniu oczywiście z takimi wojewódzkimi, nie? To są mniejsze ośrodki i też mają za zadanie wyłapywać tę najbardziej utalentowane dzieci i młodzież. I u nas też to się w paru sytuacjach bardzo opłaciło, tak? Bo na przykład trzech naszych zawodników było na obozie Akademii Młodych Orłów, tak? Czyli to jest takie pewne wyróżnienie świadczące o tym, iż jakiś potencjał ktoś zauważył z zewnątrz w tych dzieciach, więc jesteśmy zadowoleni, tym bardziej, że oprócz tej selekcji, którą oferuje Akademia Młodych Orłów, możemy również skorzystać ze szkoleń, bo zawsze połączone są te spotkania ze szkoleniem dla trenerów, nie tylko dla trenerów, dla nauczycieli, instruktorów, nauczycieli wychowania fizycznego, tak, bo to jest bardzo szeroka tematyka, choć gdzieś tam w zamyśle skierowana na piłkę nożną, na przykładzie piłki nożnej, ale no mówię, mechanizmy aktywności są podobne, tak, i także myślę, że kto tam uczestniczył w tych kursokonferencjach, no to coś tam wyniósł dla siebie. Dodatkowo mieliśmy jeszcze możliwość otrzymania dodatkowych materiałów szkoleniowych. Także ja myślę, że w dużej mierze zaspokaja to taką potrzebę jakby wyławiania tych najbardziej utalentowanych z tego grona młodych piłkarzy.
Za kilka lat zawodnicy Akademii Piłkarskiej będą wychodzili w stronę drużyn seniorskich, będą grali w Drawsku, na przykład w klubie piłkarskim. Podejmujecie taką współpracę?
No, dziś nasz klub seniorski KP Ma wielu zawodników, którzy zaczynali, czy to było wcześniej w innym klubie, czy teraz kontynuują w akademii, bo przechodzili po prostu kończąc swoją kategorię wiekową, przechodzili do seniorów i tam grają z powodzeniem. Także oni na pewno za niedługo będą stanowić całkowity trzon tego zespołu, a następne pokolenia, które teraz idą w szkoleniu, tak samo będą. Oczywiście to jest tak zwane, to jest jakby klub pierwszego wyboru, tak? Jest na miejscu i ta kontynuacja wydaje się naturalna. Tak do tego podchodzimy i ja myślę, że ta współpraca będzie dalekosiężna i długotrwała. Póki my będziemy szkolić, to gdzieś musi ten młody człowiek dalej kontynuować swoją przygodę z piłką. No, nie musi koniecznie gdzieś wyjeżdżać poza powiat czy poza gminę. Może to robić na miejscu, choć wiadomo, że ci najbardziej utalentowani, no to będziemy za tym i będziemy im pomagać znaleźć swoje spełnienie gdzieś w klubach z wyższych lig. Jest to normalne, tak? Jest to normalne.